Siemanko, tutaj Fran Fun, wybaczcie, ale jeden mecz zagrałem tak trochę bez was, bo nie zadziałało mi... Znaczy coś się zepsuło z nagrywarką i akurat mecz turniejowy ten nie nagrał się, ale mogę powiedzieć, że było ciężko, bo był remis, później w dogrywce nikt nie strzelił. Znaczy było jeden jeden najpierw, później w dogrywce było dwa, po dogrywce było dwa dwa i w karnych przegraliśmy trzy dwa. I w karnych tylko ja strzeliłem i ktoś z mojej drużyny, a tam to prawie każdy, tylko jedna osoba nie. No nie, co się dzieje? Dobra. To prawdziwa szansa. No ale ze mną oczywiście, że nie. Dobra, bieg, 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 bieg. Okej. Mam szansę. Podanie. Strzał. I gol. Z dobitki. Przerwa jeden zero. I z karnego strzelili. Dobra, energia. Energia mi się kończy. Nie wyszło. I główka. No oczywiście, po co ja mam z główki trafiać? Główką się nie da trafić. Jeszcze to przegramy. My, my nie mamy szans wygrać. No, dwa jeden, przegraliśmy. Nie wiem jakim cudem. I spadliśmy na trzecie miejsce. Dobra, zrobiłem jeden. Super. I reklam. I jeszcze jeden mecz. Dobra, drużyna. I gramy. Mam nadzieję, że ostatni opening się Wam spodobał. Kiedy otworzyłem dwa różowe skiny i jeden niebieski ze StatTrakiem Factory New za dwanaście pięćdziesiąt chyba. Gdzieś tyle. No jak? Nie no. Nie idzie mi coś dzisiaj teraz. Znaczy, no. Ten me-, nie wychodzi mi na tym odcinku. Miejmy nadzieję, że się uda coś. No nie, dwa zero. Dobra, strzelam z daleka. Nie mam szans, żeby trafić. No, wiedziałem. Dobra, wyskakuję z główki. I nic nie zrobiłem.
Dobra. Ostatnia szansa, żeby chociaż dwa jeden wygrać. Znaczy przegrać. Ale dwa jeden. O. Oczywiście on musiał zepsuć i przegraliśmy dwa zero. No nie idzie mi na tym odcinku dzisiaj. No nie. Dobra, jeszcze jeden mecz. Dać kasę. Dobra, to po... Eee, nie lubię reklam. Odcinek mi psujesz reklamą. Dobra. To jeszcze jeden. Czekaj, to trening najpierw zrobię szybkość, z szybkości. Dobra. Okej. Piję drinka i idziemy. O, rower. O nie! Zepsuli mi rower. A to cieć. Oddaj mi tą kasę za naprawę. No nawet kasy mi nie odda za to, że mi zepsuł rower. Dobra. Teraz ja. To podanie. I nie dobra. No dalej potrzebuję akcji. Dobra, nie mogę mu podać, bo będzie spalony. O nie. Nie. Gol. Dobra, podaję. Chociaż to przyjął. To chyba ten, który mi zepsuł rower. Dobra, strzelam. No jakim cudem to się nie udało? Powiedzcie mi po prostu. Ja tego nie czaję. Dobra, podanie górą. No i trafił chociaż. Dobra. Ty mi zniszczyłeś rower, a ja ci asysty robię. Dobra. Nie trafię tego za nic. Wiedziałem. Nie da się trafić z główki prawie. Chyba że jest jakaś bardzo łatwa akcja. No, jak tyś tego nie mógł przyjąć, cieciu? Jasne. Dobra, podanie górą. No, masz szczęście, że ty to chociaż przyjąłeś.
Dobra, ty mi zepsułeś rower. Więc ja ci podam. A ty oczywiście zlamisz po prostu. No jeszcze z karnego nam strzelili, no nie. No nie, przegraliśmy. Jakim cudem? Ten odcinek jest zepsuty prawie. Gdyby nie to, że mam teraz najwyższą ocenę. Ale nie byłem graczem meczu, oczywiście. Ktoś był lepszy, no nie. Piąte miejsce. No trzy przegrane chyba, czy dwie. Nie pamiętam. No nie pamiętam nawet meczy po prostu. To żegnam się z wami na tej uroczej reklamie. Cześć, trzymajcie się. Narka.